Hej wszystkim! Z tej strony Lover L P S, a dokładnie Coffee. Zastanawiacie się, po co to nagrywam. A w sumie to możecie dowiedzieć się po tytule. O was wszystkich loverków jest aż ponad pięćdziesiąt. Bardzo Wam dziękuję za tą liczbę. Jest ona dla mnie bardzo duża i dla niektórych to może być mała liczba, wiem, ale dla mnie to jest bardzo duże. Z tej okazji zaproponowałam Wam oprowadzkę po moim miasteczku, w którym y, znajduje się... W sumie sami zobaczycie, co się tam znajduje. Zapraszam. Jednak nie Was oprowadzę. Oprowadzi Was tak, Was ulubiony Dylanek. <laughs> Ym, tak, więc zacznijmy oprowadzać. Jestem maskotką kanału, więc potrzebuję oprowadzki po swoim mieście.
Znajduje się <clears throat> nasza ulubiona przychodnia dla naszych zwierzaków. Jest ona jedyna, więc mamy trochę lepiej. Mamy jedną, więc jest to duży ruch. Nie mogę trochę się dostać, ale pozwolę Wam obejrzeć. No dobrze, więc zapraszam. Dobrze? Chodź, mama. O, easy. Hej. Hej. Hejo. Cześć. Co robisz? Mm, no, braciszku. Y, ja nagrywałam specjal z okazji pięćdziesięciu subów. To już tyle wybiło? Tak. Fajnie. A. Tutaj jest dwór kawiarni. Dzień dobry, dzień dobry. Coś pan poprosi? Nie, tylko tu wpadłem. Aha. I tutaj widzicie y, stoliki. Kochanie. O, hej. Hejo. Y, nagrywam specjal z okazji pięćdziesięciu subów. Aha. I tutaj są jedyna kafejka w naszej ym, Pet Hollywood, więc y, tu jest bardzo dużo osób. Też wam pokażę. Więc zapraszam. Więc przejdźmy do drugiego piętra naszego miasteczka. Mówiłam ci, to jest genialne. No.
Hej. Hej, Taylor. O hej, możecie być ze mną pooglądać filmiki. Nie, nagrywam specjal z pięćdziesiąt subów. Na serio? No. Aha. No, to tak przeciętny dom wygląda. A teraz chodźmy. Czeka nas najlepsze. Może jeszcze znajdę. A już będę leciał. Pa! Drodzy widzowie, zapraszam na pokaz mody, ale najpierw proszę o trochę wysłuchanie naszej nowej miksu, naszego nowego miksu, który ym, wymyślił nasz pan projektor, pani projektor. Zapraszam. Hej moi widzowie i w sumie papatki! To koniec filmiku. Dziękuję za obejrzenie i dziękuję też za pięćdziesiąt subów. Lajkujcie, subskrybujcie i dziękuję za obejrzenia, które do mnie robicie. Niedługo pojawi się teledysk pewnie z tej okazji. Nie wiem do czego, ale papatki!